Proszę Państwa, ostatnio byliśmy świadkami piętnastego szesnastego kwietnia, jak Sejm naszej naj, najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej zajął, zajął się też projektem, mm, obywatelskim projektem Fundacji Pro Prawo do Życia Stop Pedofilii. Y, mogliśmy zobaczyć, co się działo przed piętnastego kwietnia yy, yy, Anno Domini dwa tysiące dwudziestego. Proszę, pan, proszę Państwa, widzieliśmy, jak ludzie, panie i panowie, lecz z neobolszewickich środowisk, skupionych wokół tak zwanego strajku yy, kobiet, w, w dobie, w czasie pandemii koronawirusa, blokowały rondo Dmowskiego w Warszawie, w stolicy naszej Wielkiej Polski, w Warszawie. Oczywiście policja, yy, yy, policja wezwała, wezwała yy, te panie i panów z tychże neobolszewickich środowisk, aby tego nie robić. Oczywiście później, yy, później, później yy, yy, również parę osób dostało mandaty za ten, proszę, proszę Państwa, niebezpieczny, za te niebezpieczne czyny, które, które oczywiście groziły nie dość, że paraliżem ruchu, ruchu w stolicy, to jeszcze, to jeszcze przecież w, w, dobie, w dobie pandemii koronawirusa groziły rozprzestrzenieniem się choroby COVID dziewiętnaście. Tutaj, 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 tutaj również dostrzegamy pewną taką absurdalną rzecz. Mianowicie, że środowiska, środowiska lewicowe i partie lewicowe w naszym, w naszym parlamencie czyżby nie chciały, aby, aby dzieci nie były deprawowane? Czyżby, czyżby nie chciały chronić dzieci? Proszę, proszę Państwa, projekt, obywatelski projekt Stop Pedofilii trafił do komisji, proszę Państwa, i, i, i Miejmy nadzieję, y, módlmy się i działajmy. Tak, tak, tak jak y, powiedział święty Benedykt. Ora et labora. Módl się i pracuj. Módlmy się i pracujmy na rzecz tego, aby obywatelski projekt Stop, Stop yy, pedofilii, chroniący wszystkie dzieci, wszystkie dzieci i młodzież przed ideologią gender, poprzez permisywną edukację seksualną w szkołach, aby trafił do, do, wkrótce do drugiego czytania i, i aby polski parlament, rząd Prawa i Sprawiedliwości przegłosował projekt Stop pedofilii, który chroni dzieci przed ideologią gender, ale chroni dzieci tak naprawdę przed deprawacją, przed deprawacją, przed, przed tym, aby, aby dzieci były, były skazane na przykład na, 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 na przykład na nauczanie, na nauczanie na przykład o tym, że, je, że, że związki jednopłciowe, dewiacyjne, homoseksualne równają się normalnym, zdrowym związkom, na, na, na przykład y, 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 normalnym, zdrowym związkom y, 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 kobiety i mężczyzny, czyli małżeństwa. Y, proszę Państwa, tutaj, tu, tu, tutaj, tutaj nie chodzi stricte o samą ideologię gender, o samą ideologię gender. Tutaj chodzi o to, aby dzieci były chronione przed deprawacją. Dziękuję Państwu. Życzę Państwu, życzę Państwu miłego dnia. Z Panem Bogiem.